W dzisiejszym przeglądzie rosyjskiej propagandy Rosjanie kpią z Ameryki. Jesteś psycholem, zaraz ci pokażę. Pokażemy także, jakich tematów propaganda unika i jakie są korzystne dla Kremla. Przegląd przygotowała Katarzyna Chawryło.
W ostatnich dniach w rosyjskiej propagandzie dużo było rozmów o tym, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Między innymi rosyjscy propagandyści z radością komentowali spór czy narastającą różnicę interesów pomiędzy prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem a Elonem Muskiem. W humorystycznym tonie i z ewidentną radością komentowano o tym, że obaj panowie są na siebie źli i narastają spory, które mogą skutkować również problemami w państwie.
И Трамп, тяжело переживающий развод
Trump ciężko przeżywa rozwód z Muskiem. Jak z liścia strzelił.
с Маском,
Pac.
вот так наотмашь прям, хлоп.
Самый богатый человек против самого влиятельного.
Najbogatszy człowiek przeciwko najbardziej wpływowemu.
«Звездные войны», эпизод нулевой.
Gwiezdne Wojny, epizod 0.
Последней капли перед уходом.
Elon zaczął drażnić. Poprosiłem go, by odszedł. Odebrałem mu licencję na samochody elektryczne, która zmuszała wszystkich, by je kupowali, choć nikt ich nie potrzebował. On po prostu zwariował.
В частных разговорах, которые Трамп вел параллельно, президент США был откровеннее.
W rozmowach prywatnych Trump był bardziej szczery. Nazwał Muska skończonym narkomanem.
Называл Маска законченным наркоманом. О том, что владелец SpaceX ежедневно употребляет целый коктейль из таблеток, в Белом доме осведомлены были более или менее все.
O tym, że właściciel SpaceX codziennie zażywa cały koktajl tabletek w Białym Domu, w mniejszym, większym stopniu wiedzieli wszyscy.
Так.
Jeśli chodzi o działanie rosyjskiej propagandy, to jednym z jej głównych celów jest właśnie eksponowanie i podsycanie sporów politycznych i społecznych na Zachodzie. W te działanie wpisuje się właśnie obecna narracja rosyjskiej propagandy, która polega na podkreślaniu narastających sporów w administracji prezydenta. Dla Rosjan jest to powód do radości, bowiem wskazuje, że w państwie amerykańskim, w Ameryce, którą jednak Rosja uważa za głównego swojego przeciwnika w wymiarze geopolitycznym, nawarstwiają się problemy, co może skutkować osłabieniem państwa. Jeśli spojrzymy na szersze cele rosyjskiej propagandy, to od bardzo dawna widać, że głównym celem jest eksponowanie i podsycanie różnic w poglądach w wspólnocie transatlantyckiej, a także też osłabianie i podsycanie sporów w poszczególnych państwach Zachodu. Tak więc teraz narastający spór pomiędzy Elonem Muskiem a Donaldem Trumpem jest przez Rosję też witany w bardzo pozytywny sposób. W humorystyczny sposób odniósł się do tego m.in. Władimir Sołowjow, który na tę okazję przygotował nawet specjalną animację. W retoryce rosyjskiej propagandy spór pomiędzy Elonem Muskiem a Donaldem Trumpem jest określany jako rozwód.
Но Весь мир с интересом смотрит на разгорающуюся революцию Америки.
Teraz cały świat z zainteresowaniem obserwuje rozwijającą się w Ameryce rewolucję.
И вот сейчас Трамп столкнулся с тем, что такое демократическая партия в изгнании.
Trump natknął się na to, co można określić jako partia demokratyczna na wygnaniu.
Только он попытался затронуть тему нелегальной миграции, начались в Калифорнии бои.
Jak tylko wziął się za temat nielegalnej imigracji, to od razu zaczęły się walki w Kalifornii.
А тут, как только выяснилось, что два альфа-самца не могут ужиться, махач пошел такой, что прям вот наши вчерашние друзья стали вести себя совершенно беспрецедентно.
A tu, jak tylko okazało się, że dwa samce alfa nie mogą się dogadać, to doszło do jatki. Wczorajsi przyjaciele zaczęli się zachowywać w sposób zupełnie bezprecedensowy.
Мы на Соловьев Лайв даже решили до детей донести, что было непонятно.
Na kanale Sołowiow Live zdecydowaliśmy się nawet wytłumaczyć to dzieciom. Zbuduję największy, najlepszy zamek i niech wszyscy zazdroszczą. To twój zamek, on się rozwali po pierwszym deszczu. Po prostu mi zazdrościsz. Idź się bawić swoimi głupimi samochodami. Beze mnie ciebie w ogóle nikt by nie zaprosił do zabawy.
No one would even let you play.
Jesteś psycholem, zaraz ci pokażę.
А ты говорил, они лучшие друзья.
A mówiłeś, że to najlepsi przyjaciele. Jutro się pogodzą, jeśli nie pozabijają się nawzajem. Czy to księżyc? Wreszcie.
Ну, мы пытаемся сделать политику понятной людям разных возрастов.
Staramy się, by polityka była zrozumiała dla ludzi w różnym wieku.
<laughs> Кстати, за этот проект я как раз получил от Times титул «Царь путинской пропаганды».
Właśnie za ten projekt dostałem od The Times tytuł cara putinowskiej propagandy. Jeśli już mówić poważnie, to ten konflikt jest rzeczywiście przerażający.
Но если переходить совсем серьезно, то, конечно, разборка действительно ужасает.
Poszli na noże.
Takich kadrów jak te, które pokazaliśmy Państwu, nie zobaczycie Państwo w rosyjskiej propagandzie. Rosyjska propaganda milczała na temat ukraińskich ataków na rosyjskie obiekty wojskowe, a mianowicie na temat ataków dronów na rosyjskie lotniska, które doprowadziły do zniszczenia części floty powietrznej armii rosyjskiej. Rosyjska propaganda w ubiegłym tygodniu starała się ukryć ten temat. Zamiast tego komentowano te wydarzenia w rosyjskiej przestrzeni publicznej, które były bardziej lekkostrawne dla rosyjskiej propagandy, a mianowicie dwa uderzenia, dwa ataki na rosyjską kolej. Rosyjska propaganda w swojej narracji skupiła się na tych dwóch incydentach, a mianowicie na wypadku czy ataku na kolej w obwodzie briańskim i w obwodzie kurskim i pokazywała to jako atak terrorystyczny ze strony Ukrainy. Rosyjscy propagandyści starali się koncentrować na humanitarnym wymiarze tej katastrofy. Wskazywano, że ucierpieli ludzie, że społeczeństwo się solidaryzuje, że państwo zadziałało bardzo sprawnie, że zorganizowano akcję pomocową, natomiast starano się unikać jak ognia wskazywania na to, że Ukraińcom udało się zniszczyć jednak również obiekty wojskowe w głębi Rosji, w głębi terytorium Rosji.
Zacznijmy od tragicznych wieści. Wczoraj późnym wieczorem o 22:44 czasu moskiewskiego w obwodzie briańskim most zawalił się tuż przed nadjeżdżającym pociągiem pasażerskim. Pociąg uderzył w leżącą na torach konstrukcję. Maszynista i jego asystent zginęli natychmiast na miejscu. Pociąg jechał z Klimowa do Moskwy po jednotorowym przejeździe w obwodzie briańskim. W wagonach podróżowało 388 pasażerów. Gubernator regionu Aleksander Bogomaz ogłosił, że 7 osób zginęło, a 66 zostało rannych. Całą noc jednostki ratunkowe były na miejscu zdarzenia. Ministerstwo do Spraw Sytuacji Nadzwyczajnych przeprowadziło operacje poszukiwawczo-ratownicze.
Jest to z punktu widzenia państwa rosyjskiego bardzo niekorzystna informacja i dlatego też propaganda stara się ukryć, bowiem wskazuje ona na to, że armia rosyjska, służby rosyjskie nie były w stanie uchronić bardzo ważnych obiektów wojskowych, co zaowocowało tak dużymi stratami. W przekazie rosyjskich propagandystów było widać, że zapanowała irytacja, zapanowała nerwowa atmosfera. Między innymi Władimir Sołowjow, jeden z głównych propagandystów, w sposób bardzo emocjonalny zareagował na te ukraińskie ataki, domagając się kary. Kary dla osób, które komentowały te wydarzenia, które upubliczniły te wydarzenia. Nie domagał się kary dla rosyjskich służb czy dla armii, ale dla osób, które ujawniły te informacje. Pokazuje to, jaki mechanizm cenzury obowiązuje w Rosji. Polega on na tym, że niekorzystne dla Kremla wydarzenia się po prostu przemilcza i karze się tych, którzy je ujawniają, a nie likwiduje się przyczyny problemów w zarodku. Spójrzmy na reakcję Sołowjowa.
Здравствуйте, дорогие друзья.
Witajcie, mili przyjaciele.
Как язык не поворачивается говорить, что утро доброе.
Jakoś nie mogę się zmusić, żeby powiedzieć dzień dobry. Witajcie więc, drodzy przyjaciele.
Так что здравствуйте, дорогие друзья. Я попросил моего друга Дмитрия Куликова поменяться со мной.
Poprosiłem mojego przyjaciela Dmitrija Kulikowa, żeby się ze mną zamienił.
Это было не запланировано под вчерашние события.
To nie było zaplanowane ani związane z wczorajszymi wydarzeniami. Po prostu jutro wybieram się w podróż służbową.
Просто у меня завтра командировка. Такая небольшая, локальная.
Niedaleko, tu w okolicy, dlatego żebym nie musiał odwoływać audycji.
Поэтому, чтобы не пропускать эфир. Значит, что вчера произошло?
Tak więc, co się wczoraj wydarzyło? Sądzę, że wielu osobom się nie spodoba to, co powiem dzisiaj.
Да, и то, что я сегодня буду говорить, я думаю, многим не понравится.
Postaram się powstrzymać emocje i unikać przekleństw i po prostu spróbować przeanalizować sytuację.
Я постараюсь поменьше эмоций, не материться и просто попытаться проанализировать.
Po pierwsze, moim zdaniem przemilczenie tego i udawanie, że wszystko jest w porządku, nie jest właściwą postawą.
Во-первых, я не считаю правильным замалчивать. Я не считаю правильным делать вид, что все нормально, так же, как я считаю омерзительным та истерика, которую развернул весь этот блок мерзавцев и подонков, притворяющихся военблогерами.
Również uważam za oburzającą tę całą historię, którą rozkręciła ta grupka nikczemników i łajdaków podających się za blogerów wojennych. Jestem przekonany, że Federalna Służba Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej doskonale wie, co trzeba zrobić.
И здесь я считаю, что Федеральная служба безопасности Российской Федерации прекрасно знает, что ей надо делать, и многие уже ряд людей вполне конкретно поступать.
Pewne osoby trzeba już definitywnie posadzić, zważywszy na to, że ich obrzydliwa histeria została przyjęta przez media zagraniczne, również te, które są wobec nas wrogo nastawione.
Если посмотреть то, как эта истерика омерзительная была воспринята иностранными СМИ и вражескими СМИ, то они просто великолепно отработали Для нужд вражеской пропаганды.
Można stwierdzić, że wykonali świetną robotę na rzecz wrogiej propagandy. Zrobili im najlepszy prezent, jednocześnie poziom ich kompetencji.
То есть ничего лучшего они сделать не могли. При этом уровень их компетенции от старого проперденного псевдо бойца спецвойск, который кроме хрипящего голоса и сомнительного распределения ничем себя не показал, вплоть до курского подонка, которому почему-то до сих пор не доведены до конца уголовного дела, армия от него избавилась и, конечно, в конечном итоге уже присядет.
Weźmy na przykład tego starego pseudofunkcjonariusza wojsk specjalnych, który oprócz chrypki i wątpliwego przydziału nie wykazał się w żaden sposób. Albo tego drania z Kurska, który z jakiegoś powodu wciąż nie został jeszcze pociągnięty do odpowiedzialności karnej. Wojsko się go pozbyło i oczywiście w końcu pójdzie za kratki. Czy też otwarcie krypto-ukraińska swołycz, która osiedliła się na naszym terytorium.
Так и откровенно криптоукраинской сволочи, которая засела у нас на территории.
Ale nie o nich chodzi.
Но речь не о них, это перхоть.
To łupież, to wszy.
Это вши. Так же, как бесспорно перхотью является кретин и солдат срочной службы, который вместо того, чтобы взять табельное оружие, и мне не важно, мог он, не мог он, но он схватился за телефон, который у него, кстати, не должен был находиться, с радостью снимал атаку дронов на наши стратегии и выложил это в сеть.
Tak samo do tej łupieży zdecydowanie należy ten kretyn, ten żołnierz poborowy, który zamiast złapać za broń, przy czym nieważne, czy potrafiłby się nią posłużyć, czy nie, chwycił za telefon, który miał przy sobie. Nawiasem mówiąc, nie powinien go mieć. Radośnie filmował atak dronów na nasze bazy bombowców strategicznych i opublikował te nagrania w internecie.
Потом это будет. То есть, да, конечно, я бы этого бойца просто бы расстрелял перед строем, но так как мы живем в стране, где многие так не поняли, что идет война, и где законодательно у нас расстрелы запрещены,
Ja bym takiego żołnierza po prostu rozstrzelał na oczach wszystkich żołnierzy. Ale żyjemy w kraju, gdzie wielu wciąż nie zrozumiało, że trwa wojna i gdzie z mocy prawa egzekucje są zakazane.
то поэтому ничего с этим солдатиком не будет.
Dlatego takim żołnierzom ujdzie to na sucho, a przydałoby się przynajmniej chociaż publicznie wychłostać szpicurą tego idiotę.
А было бы полезно, или хотя бы, знаете, вот ему шпицрутен на плацу, вот просто выдрать так тигру кожу, идиот.
Cóż, powtarzam, to wszystko są pojedyncze przypadki.
Но опять-таки, это все частные случаи, это пустяки.
Jeśli chodzi o działanie rosyjskiej propagandy, to obserwujemy, że za każdym razem, gdy w rosyjskiej przestrzeni polityczno-społecznej wydarza się coś, co jest niekorzystne dla władz Rosji, dla propagandy, propaganda stara się to ukryć. I wtedy następuje taki moment milczenia i oczekiwania, jakie instrukcje nadejdą z administracji prezydenta, która koordynuje cały przekaz rosyjskiej propagandy. W przypadku ataków ukraińskich dronów na rosyjskie obiekty militarne również mieliśmy okazję obserwować taki przebieg zdarzeń. Przez pierwsze 2 dni Rosjanie czekali na to, jakie wskazówki, jakie polecenia wyda administracja prezydenta, czy trzeba będzie przemilczeć ten temat, czy będzie jakiś specyficzny sposób komentowania. Tak więc w pierwszej chwili ostatecznie przemilczano ten temat i do dziś wzmianki o atakach na cele militarne nie pojawiają się w rosyjskim przekazie. Natomiast po kilku dniach wystąpił Władimir Putin, który stwierdził jednoznacznie, że Ukraińcy oczywiście atakują cele w głębi Rosji, ale nie są to cele militarne, tylko są to raczej obiekty cywilne, doprowadzając oczywiście tym samym do śmierci niewinnych cywilów. Pozwoliło to pokazać Rosję w roli ofiary, to jest charakterystyczne dla rosyjskiej propagandy, ale też dało Władimirowi Putinowi możliwość zapowiedzenia zemsty. I wykorzystano również ukraińskie ataki po to, żeby zdeprecjonować, skrytykować rozmowy pokojowe. W swojej wypowiedzi, którą przytaczamy, Putin jednoznacznie stwierdził, że Ukraina to państwo terrorystyczne, a z terrorystami się nie negocjuje. Według słów Władimira Putina terrorystów należy topić w toalecie, a nie z nimi negocjować.
Здесь же
Ważny jest kontekst, w jakim nasze delegacje spotkały się w Stambule. Dzień wcześniej reżim kijowski zorganizował w Rosji ataki terrorystyczne na kolej. Wśród ofiar były dzieci. Poza tym Kijów starał się uderzać w głąb Rosji. Cały maj nasza obrona przeciwpowietrzna odbijała ataki ukraińskich dronów, zbijając setkami. Razem zbito około 2000 w jednym miesiącu. Takie działania były ewidentnie wyliczone za zerwanie rozmów pokojowych. Oznacza to, że Kijów nie chce pokoju. To tylko potwierdza nasze obawy, że władze w Kijowie, które i bez tego są pozbawione legitymacji, bo przejęły nielegalnie władzę, stopniowo przekształcają się w organizację terrorystyczną. Jej sponsorzy są wspólnikami terrorystów. Pamiętamy, że jeszcze całkiem niedawno Kijów i jego sojusznicy bredzili o strategicznej porażce Rosji na polu walki.
Грезили о стратегическом поражении России на поле боя.
Dziś w obliczu ogromnych strat i konieczności wycofania się na całej linii frontu próbują zastraszyć Rosję. Władze w Kijowie przeszły do organizowania aktów terrorystycznych.
Верхушка перешла к организации террористических актов. И в то же время
Jednocześnie proszą o wstrzymanie działań wojennych na 30 lub nawet na 60 dni. Proszą o spotkanie na wyższym szczeblu. Ale jak prowadzić podobne spotkania w takich warunkach? O czym my mówimy? Kto w ogóle prowadzi rozmowy z tymi, kto stawia na terror, z terrorystami?
делает ставку на террор с террористами. И за что их
Po co ich dowartościowywać, dając im wytchnienie w walkach? Będzie to wykorzystane, by napchać ich zachodnią bronią, by kontynuować przymusową mobilizację i dla organizacji kolejnych ataków terrorystycznych podobnych do tych, które miały miejsce w obwodach briańskim i kurskim.
Kontynuując temat ukraińskich ataków w rosyjskiej telewizji, co stało się oczywiście głównym tematem, rosyjscy propagandyści i przedstawiciele administracji nawoływali do zemsty. Między innymi do zemsty. Bardzo szybko zaczął nawoływać były prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew. Do tego również odnosiły się słowa Putina, ale również propagandyści poczuli tak zwaną krew i właśnie w sposób taki demonstracyjny zaczęli nawoływać do ukarania Ukrainy, ale nie tylko. Ponieważ doprowadzono do wniosku, że to również Zachód jest odpowiedzialny za ataki na terytorium Rosji, domagano się również zemsty wobec Zachodu. W retoryce rosyjskiej propagandy Zachód może spodziewać się ataków odwetowych ze strony Rosji. Władimir Sołowjow dał do zrozumienia, że również Rosja może uciec się do metod terrorystycznych, aby się obronić oczywiście, i że Zachód powinien być czujny pod tym względem, bo Rosja ma sprawdzony repertuar różnych metod i różnych odpowiedzi i już od dawna jest bardzo wprawiona w tego typu rozwiązaniach. Tak więc rosyjskiej propagandzie w odpowiedzi na to, że zdarzyły się jakieś nieprzewidziane, niekorzystne dla Rosji zdarzenia, tradycyjnie uciekano się do metod, takich właśnie straszenia, wojny psychologicznej, presji i nacisku i adresatem tych gróźb oczywiście jest Zachód.
Мы отвечали и будем отвечать на любые террористические атаки со стороны Киева.
Odpowiadamy i będziemy odpowiadać na wszystkie ataki terrorystyczne ze strony Kijowa, ale trzeba zrozumieć, że to nie tylko Kijów.
Но просто очень важно понимать, что это не только Киев. Киев фронтует.
Kijów to tylko front. Dobrze rozumiemy przecież, że ładunek wybuchowy dostarczyli obcokrajowcy.
Мы хорошо понимаем, что взрывчатку предоставляли иностранцы, планы разрабатывали иностранцы.
Plan przygotowali obcokrajowcy.
Фиона Хилл в Истерике пишет, что Россия воюет с Британией.
Fiona Hill pisze, że Rosja walczy z Wielką Brytanią, a równolegle do tego wychodzi artykuł, gdzie Brytyjczycy radośnie biorą na siebie odpowiedzialność za uderzenia w głąb Federacji Rosyjskiej.
Параллельно с этим выходят статьи, где радостно берутся британцы на себя ответственность за совершенные удары вглубь Российской Федерации. С радостью они констатируют, что именно они стоят за программой морских беспилотников.
Z radością stwierdzają, że to właśnie oni stoją za programem dronów morskich. Przecież dobrze rozumiemy, że zmusza się nas, byśmy wrócili do walki z globalnym terroryzmem.
Мы же понимаем, что нам предлагают
Mamy w tym wielkie doświadczenie. Doskonale potrafimy rozwiązywać takie zadania.
вновь вернуться к борьбе с международным терроризмом.
Najlepiej ze wszystkich na świecie. Dlatego powinniśmy precyzyjnie i jasno zastosować metody Pawła Sudopłatowa Rosji końca lat 90.
У нас большой опыт. Мы блестяще умеем решать эту задачу. Лучше всех в мире.
i początku 2000.
Поэтому мы должны четко и ясно использовать методы Пентагона, Судоплатова, России конца 90-х, начала 2000-х.
Jesteśmy w tym dobrzy. Głównodowodzący sformułował to dobrze w znamiennej frazie z 1999 roku. Znajdziemy ich w kiblu i tam utopimy. Nie będzie dla nas ważne, gdzie ci terroryści będą się znajdować i jakie różnorodne mundurki będą na siebie wkładać, jakie czapki zmieniać.
Мы хорошо это умеем. Верховный сформулировал эту знаменитую фразу 99 года: найдем в сортире, в сортире зарыем. И нам не важно, где эти террористы будут находиться, и не важно, какие разнообразные мундирчики они будут на себя напяливать и какие кепочки менять.
Odnosząc się do wypadków na kolei, które znalazły się w centrum relacji rosyjskiej propagandy, uciekano się do takich specyficznych propagandowych metod, a mianowicie graniu na emocjach. Próbowano wywoływać współczucie i taką konsolidację społeczeństwa rosyjskiego poprzez wskazywanie, że w tych katastrofach ucierpieli cywile, ucierpiały dzieci. No i cała tutaj taka fala nienawiści chlunęła pod adresem Ukrainy. Margarita Simonian wskazała tutaj, że Ukraina będzie musiała odpowiedzieć za wszystkie te niehumanitarne działania względem Rosjan, które popełnia i nadejdzie czas odpowiedzi. I oczywiście tutaj też wskazała, że te rozmowy pokojowe to w ogóle będą dotyczyły czegoś zupełnie innego niż dotyczą teraz, czyli nie będą rozmawiać o pokoju, a tylko to, jak Ukrainę jeszcze bardziej ukarać.
Что касается
Jeśli chodzi o to, co wydarzyło się wczorajszej nocy, no cóż, to by było nawet zaskakujące, gdyby w Dzień Dziecka Ukraina nie próbowała zabić 5-miesięcznego dziecka, które beztrosko spało w pociągu. Teraz nasi lekarze próbują je uratować w centrum imienia Roszala. Proszę pomyśleć o tym dziecku, o jego rodzicach i można to podsumować tylko w jeden sposób. To jest dla nich tak typowe. Jak w naszym żarcie z filmu. Czy rozpoznajesz brata Koale? Tylko u nich jest brata Mykoła. I oczywiście, kiedy przyjdzie czas rozliczenia za to wszystko, a ten czas nieuchronnie nadejdzie, nieuchronnie, I negocjacje są nieuniknione, i umowy, którymi zakończą się te rozmowy, są nieuchronne.
Которыми закончатся эти переговоры, неизбежны.
I zemsta, a raczej sprawiedliwa kara dla tych, którzy to organizują, jest nieunikniona. Jak my, jako ludzie cywilizowani, w tym momencie będziemy z nimi negocjować to, jak wolą stać pod ścianą z zawiązanymi oczami na kolanach twarzą do ściany, czy też odważnie patrząc prosto w lufę. No cóż, to są trzy opcje, które ostatecznie omówimy w ramach ostatnich negocjacji. My, jako ludzie kierujący się humanitaryzmem, w ramach ostatniego życzenia damy im prawo wyboru.
I tutaj bardzo charakterystycznym elementem tej narracji rosyjskiej wobec niekorzystnych i niespodziewanych wydarzeń jest też to, że Rosja robi z siebie ofiarę. Rosyjscy propagandyści robią ofiarę z Rosji, wskazując, że rosyjscy obywatele cierpią, Zachód przymyka na to oczy, zachodni dziennikarze, którzy są w Rosji, relacjonują wydarzenia w Rosji tendencyjnie, a ich główną rolą jest podsycanie rusofobii na świecie, a nie relacjonowanie prawdziwych wydarzeń, w związku z czym urągają w swoich przekazach na to, że wobec biednych Rosjan, którzy cierpią z rąk Ukraińców, nie ma na świecie żadnego współczucia i że Zachód właśnie jest cyniczny, bo tak naprawdę faworyzuje Ukrainę, a Rosji przypisuje wszystko, co najgorsze. Bo przypominam jeszcze raz na koniec, w oficjalnej narracji rosyjskiej propagandy, w tej wojnie, którą Rosja rozpętała na Ukrainie, to Rosja jest ofiarą i to Rosja zasługuje na współczucie, natomiast wszystko, co złe, jest przypisywane Ukrainie.
Журналисты. Стив, которого мы хорошо знаем из BBC,
Dziennikarze, czy ten Steve, którego dobrze znamy z BBC, Rosenberg i dziennikarze z różnych wydawnictw zagranicznych przybyli dziś na dworzec, żeby porozmawiać z ludźmi, którzy przeżyli tę straszną tragedię?
журналисты всяких иностранных изданий, они приехали сегодня на вокзал, чтобы поговорить с людьми, которые пережили эту страшную трагедию.
Tak po prostu, z ciekawości. Przecież to by było bardzo właściwe, przecież to naturalne.
Ну, просто вот ради интереса. Но это же было бы очень правильно, да, по-игротски это же правильно. То есть ты работаешь в городе, в столице, представляешь мировые издания, ты претендуешь на то, что рассказываешь правду.
Pracujesz w mieście, w stolicy, reprezentujesz światowe media. Chcesz uchodzić za osobę, która mówi prawdę, więc oni powinni podnieść swoje wydelikacone tyłki
Ну вот они свои изнеженные задницы подняли, просто приехали туда, на вокзал, чтобы поговорить с людьми.
i dotrzeć na dworzec, żeby porozmawiać z ludźmi. Pracują tam korespondenci RT, tam pracuje ekipa Sołowiew Live, tam pracują ekipy filmowe.
Там работают корреспонденты RT, там работают ребята Соловьев Лайв, там работают все съемочные группы.
Po prostu pojechać i zapytać ludzi, którzy przeżyli ten horror i pokazać zachodniej publiczności, tym, którzy są przekonani, że Rosjanie nie giną, że Rosjanom nie dzieje się żadna krzywda.
Просто спросить у людей, которые пережили этот ужас, и показать западной аудитории, той самой, которая убеждена, что русские не гибнут, с русскими ничего не происходит.
Czy też to nie pasuje do ich praktyk, gdzie my jesteśmy traktowani jak straszne wilkołaki, orki.
Или это не вписывается в практику человечества, где мы все это жуткие вурдалаки, орки.
A tam po drugiej stronie wszyscy są tacy delikatni, zawsze troszczą się o innych. To po prostu ciekawe.
А с той стороны такие нежные, ласковые, вечно переживающие. Ну, вот просто любопытно.